W naszej podróży po klubach Senior Plus funkcjonujących na terenie gminy Szczecinek tym razem zaglądamy do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło. Placówka we Gwdzie Wielkiej była pierwszym klubem w tymże samorządzie i to właśnie tutaj wójt Ryszard Jasionas zapowiedział powstawanie kolejnych, co oczywiście miało miejsce. Gwdowski Klub Senior Plus funkcjonuje od roku 2019, ale mimo upływu lat entuzjazm i zapał wśród jego członków nie gaśnie.
Ja w ogóle tu lubię przychodzić, przede wszystkim przychodzić, jestem często, prawie codziennie i wszystkie zajęcia są fajne. Super są zajęcia, czy manualne, czy WF, czy pieczenie, czy gotowanie, no wszystko jest, po prostu mi się to bardzo podoba. I widzę, że uczestnikom też, bo bardzo dużo ludzi przychodzi, frekwencja jest wysoka. No chyba nie przychodzą ci, co muszą iść do lekarza lub są chorzy.
Spotykamy się codziennie na sali, jest nam bardzo miło, sporo nas przychodzi, malujemy po prostu obrazy, no, kulinarne zajęcia są, palmy na Wielkanoc robimy, no różne takie robótki na piłeczkach, na rowerkach, no ćwiczymy.
Tu się poznaje nowych ludzi, tutaj się spędza bardzo miło czas i w innym otoczeniu niż w domowym. W ten sposób tutaj jest inaczej, weselej i przyjemniej.
Bardzo lubię tu przychodzić. Mamy kulinarne, mamy zajęcia ruchowe, mamy manualne. Bardzo też lubię. Robimy na przykład obrazy, malunki. Ojejciu, ja już zrobiłam tu w tym klubie chyba 3, czwarty już będę robiła. Piękne, piękne. Nawet są na ścianach, nie? Powieszone. Naprawdę jestem zadowolona, że w ogóle jest ten klub tutaj, jest jakieś zajęcie, człowiek wyjdzie z tego domu.
Wraz z kamerą w klubie we Gwdzie Wielkiej uczestniczyliśmy w zajęciach kulinarnych. Mimo niekwestionowanych umiejętności i ogromnego doświadczenia w gotowaniu i pieczeniu, uczestnicy zajęć zgodnie podkreślają, że nadal wiele w tej materii się uczą.
Przyjeżdża kucharka i gotujemy. Jest bardzo smaczne są dania. Dzisiaj robimy rolatki.
A dokształcam się, a bardzo nawet lubię, jak dzisiaj robimy te rolatki i nawet sobie zrobię na święta, bo mi się to podoba i myślę, że bardzo smaczne.
Poznajemy różne inne techniki pieczenia, gotowania i każdy coś z tego łyknie do siebie do domu. Jedni biorą przepisy, drudzy nie biorą albo podpowiadają, co można ulepszyć, co można inaczej zrobić. W ten sposób na tym to polega.
Na zakończenie przypomnijmy, że w całym powiecie szczecineckim istnieje 7 klubów Senior Plus, ale dzięki staraniom lokalnych władz aż 4 z nich funkcjonują na terenie gminy Szczecinek.
I to nas cieszy, z tego jesteśmy dumni, że aż połowa ponad klubów w gminie Szczecinek się rozwinęła.
Jest to dla nas bardzo takie mocno logistyczne przedsięwzięcie, z którym, mam nadzieję, sobie radzimy, ponieważ wszyscy uczestnicy, o czym mieliśmy się tutaj okazję przekonać na wcześniejszych filmach, myślę, że są zadowoleni z uczestniczenia w zajęciach w klubie. Muszę powiedzieć, że w każdym klubie jest bardzo trafiony opiekun klubu, który tam jakby sprawuje nadzór i pieczę nad działalnością tego klubu. Wszystkie zajęcia odbywają się zawsze zgodnie z planem. Seniorzy chętnie uczestniczą w tych zajęciach. No tak, muszę powiedzieć, że kadra w klubie jest super. Wszystkie cztery kluby, o których wspominaliśmy wcześniej, czyli Turowo, Gwda, Wierzchowo, Parsęcko, mają pełne obłożenie, plus są też listy rezerwowe. Pan wójt zdecydował, że listy rezerwowe będą pełnoprawnymi uczestnikami tego klubu, no i będą od kwietnia mogli jakby uczestniczyć w pełni w tych zajęciach. Seniorzy są bardzo zadowoleni, cieszą się z tych zajęć. Są to różnorakie zajęcia, są to zajęcia muzyczne, taneczne, kulinarne. Wielu seniorów odkryło pasje, których wcześniej nie mieli, nie wiedzieli, że mają takie talenty. Po prostu te zajęcia im pozwalają na odkrywanie tego, czego w sobie wcześniej nie zauważali.